Nie, już nie?
Znaczy nie, po prostu mam buna i jak, jak znajdę totem, to bym go ten znalazł, ale zobacz, jak jesteśmy...
Czy możecie nie wieszać się na tych hakach, bo ja kurwa tego gena za sto lat zrobię. Ja pierdolę. Robię i robię, on mi wybucha i wybucha, non stop kurwa, aż, aż luska przyszła, no i chuj.
<laughs> Takie what are you doing?
Pacia, to jest ten moment, w którym rzucasz myszką.
Nie.
Dawaj, ej chłopaki, dawajcie się jeszcze powypierdalamy.
No i kurwa sami róbcie se geny. No to pierdolę.
Robić, kurwa!
No co?
Kręć tego gena!
No a czemu ty też puszczasz?
Bo ty puszczasz.
Ale jak ja się puszczam, to ty też musisz?
E, tak w ogóle to dzisiaj jest dzień seksu, chciałam wam tylko powiedzieć.
O!
Więc możecie się puszczać, tak, możecie się puszczać do woli.
Na dzień święty trzeba święcić.
Brzmi jak plan. Śmiecham. Kinarit, jeszcze żyjesz?
Kurwa, kanapki robię!
Ja myślałam, że ona nie gra.
Na... Gram, kanapki, kurwa, kleję temu... temu człowiekowi, z którym mieszkam.
Bo, bo mnie tu coś wiedźma wysłała, muszę to obejrzeć, bo trzy mecze temu. <laughs> Kurwa, więcej tych reklam nie było na tym YouTubie? Gościu, chyba ci posrało. Mnie pod hakiem rzucił.
O co mu chodzi?
Nie wiem.
Why like this?
Idzie do drugiej bramy. Ale zjebał.
No. Jezus Maria, nie wchodzi we mnie.
<laughs>
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No kurwa, chuj zjebał.
Wy, wyjdź z bramy, wyjdź z bramy!
Ja pierdolę. O, już umarłam.
Beka jak rzeka. Jakieś figury?
<laughs>
Właśnie, ale dzisiaj i Damian, i, Bla, i Blanley, i ten, i Jacol pytali, czy będę malowała figurki.
Ten na baterię?
A się jebnij w głowę, kurwa. Nie mam co robić.
Hmm?
Wyślij mi, to ja ci je wszystkie pomaluję.
Ej, Stitcha pomalowałaś bardzo ładnie.
A ja, ale...
Za dużo.
Word wysiadł.
Chciałam się za- zapytać, czy ja w końcu wrzucałam to, ja, to jak podpisałam, bo wcześniej jakby nie podpisałam.
Tak, tak. Ogólnie ona...
Co to za wielki ptaszor nade mną przeleciał?
Anioł śmierci. Są dwa.
No to jakieś diplodoki.
Diplodoki. <laughs> Diplodoki. Peciu, po tym meczu.
No.
Wyślę ci, jak wygląda taki diplodok, to sobie.
What?
Okej. Dobra.
Pacia.
Tak. Dawaj tego diplodoka.
Mąż.
What?
Powiedz mi, czy to latało po niebie?
Co?
Hmm. <laughs> No, a nie?
Several days later.
Jakieś ptakuny wielkie latają w ogóle.
No, diplodoki.
No. Diplodoki? Co to jest, kurwa? Diplodoki.
Tym razem.
Czy jaki jest, patrzcie, jaki jest twój ulubiony dinozaur?
Tym razem chciałem przemilczeć ten temat.
Kurwa, poczułem się przez chwilę, jakbym wrócił do podstawówki.
Dawid, stój.
Ała!
Stoję, nie ruszam się. <clears throat> Nogi mam szeroko, a ręce na masce.
Dawid!
Wyciągnij to, co masz w kieszeni.
Dawid! What the fuck?
No mówią, nie ruszaj się to. Ja nie wiem.
You wanna play a game? I tak zapierdala tym rowerku do ciebie.
Jezus.
Boisz! Nie bój się Karynki.
Straszysz ludzi jak...
A ty, Lowelku, jedź. Amcik!
Ona tam walczy o życie w kuchni.
Kurwa!
Amcik, my gramy, halo!
Wiem, słyszę, kurwa, nie... W sensie głucha.
Idę do dwójki.
Nie no, kurwa, bo ja tu walczę z tymi jebanymi tostami dla tego mojego fragleta.
Uda nam się. Uda.
Uda.
Kurwa! Random by mnie zabił.
Trollololo. To ja bym was zabił.
Ale... Ale random dwa razy. Tu na rogu i kurwa i przy, przy wyjściu całkiem. Pierdolę się zatrzymał jebany.
Oby było.
Tylko w ogóle przerwał ciebie wiedźma tym lupy. Dziura się zrobiła, nie ma Dawida.
Co ja mogę, no.
Dawid, zalep dziurę. Że co?
Lecę. Ej, bo ja wszedłem do was, ale nie wszedłem.
Mhm.
On mnie nie chce gonić.
Ej, zrzucałem tą paletę.
No!
Yy, what the fuck?
What the fuck? Ale cię wrąbało w teksturę.
Ej, bo ja... Ja jestem w ścianie pomocy.
Co? Gdzie?
A nie może cię wziąć.
<laughs> Utknąłem w ścianie.
Gdzie jesteś?
Duży koło, koło blatu.
Ale gdzie?
Koło baru. Wrąbany w ścianę. Pago.
On, on we mnie wali, ale nie może mnie wyciągnąć.
No, dobrze ci tak, Wesker, kurde, dziadu. Ja tu skończę genę.
Ty, a ja mogę w ogóle się sprayować. <laughs>
No i zarąbiście.
<laughs>
Ale już się nie ruszę.
Ale bak. Ja to do szafki.
Ej, tak.
Jak to wygląda z waszej perspektywy?
No.
Screena ci wysyłam na ten.
Bo ja widzę ścianę.
Telegram.
A my widzimy twoją nogę.
<laughs>
Beka jak rzeka.
Że tak powiem...
Robię paciegena tu, gdzie mnie ściągałeś.
Bekson jak Jackson.
<laughs> On patrzy z drugiej strony.
Ściany mają uszy. Już na zawsze pozostanę z wami.
No. <laughs>
<chuckles> Ej, Dawid tak kocha Ormond, że aż tu zostanie na stałe, nie? Stał się jednością.
<laughs> Otóż...
Jednością z Ormondem.